Czy kiedykolwiek czułeś się zagubiony, gdy ktoś próbował wyjaśnić Trójcę Świętą?
Może słyszałeś zdania takie jak Bóg jest jeden, ale w trzech osobach, albo trzy w jednym i jedno w trzech, i odchodziłeś jeszcze bardziej zdezorientowany niż wcześniej. Dziś ten mętlik się skończy. W tym nagraniu wyjaśnimy Trójcę jasno, biblijnie i pięknie. Nie jako skomplikowaną teologię, ale jako objawienie tego, kim naprawdę jest Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Wejdziemy głęboko, werset po wersecie, odkrywając odwieczną miłość Boga Trójjedynego i dlaczego to ma znaczenie w twoim życiu dzisiaj. Zostań ze mną do końca, bo to może całkowicie odmienić sposób, w jaki znasz Boga. Zacznijmy. Zanim możemy zrozumieć Trójcę, musimy zacząć od niewzruszonego fundamentu Pisma, że Bóg jest jeden. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział szósty, werset czwarty. Słuchaj Izraelu, Pan nasz Bóg, Pan jest jeden. Ten werset znany jest jako Szema, od hebrajskiego słowa słuchaj. To nie tylko werset, to deklaracja, przysięga i święta tożsamość narodu Izraela. Był odmawiany każdego dnia, nauczany dzieciom, wypisywany na odrzwiach domów. Nawet dziś pobożni Żydzi powtarzają go jako centralną część modlitwy. Dlaczego? Bo potwierdza jedną z najważniejszych prawd wszechczasów. Bóg nie jest wielością, On jest jeden. Księga Izajasza, rozdział czterdziesty piąty, werset piąty. Ja jestem Pan i nie ma innego, oprócz mnie nie ma Boga. To nazywa się monoteizmem, wiarą, że istnieje tylko jeden prawdziwy i żywy Bóg. Nie zbiór bóstw jak w religiach pogańskich, nie hierarchia istot boskich, lecz jeden suwerenny, wieczny, samoistny Bóg, który sam stworzył niebo i ziemię. Izajasz czterdzieści cztery i sześć. Ja jestem pierwszy i ja jestem ostatni, a oprócz mnie nie ma Boga. To było czymś rewolucyjnym w starożytnym świecie. Każdy sąsiedni naród miał bogów płodności, wojny, słońca, księżyca, morza, setki, a nawet tysiące bożków. Ale Bóg powiedział: ja jestem jeden, nie ma innego. I tutaj zaczyna odsłaniać się tajemnica. Ta jedność nie jest płaska ani prosta, jest bogata, głęboka i relacyjna. W hebrajskim słowo użyte na jeden w powód cztery jeden księdra szóstek czwarty to echad. Może oznaczać zjednoczony, jedność złożoną, a nie tylko pojedynczy. Na przykład w Księdze Rodzaju dwa dwadzieścia cztery i staną się jednym echad ciałem. Dwie osoby, mąż i żona, zjednoczone w jednej relacji. Tak więc, gdy Bóg mówi
I potwierdzić, Bóg jest jeden. Zawsze był i zawsze będzie.
Aby zrozumieć tajemnicę Trójcy, musimy spojrzeć, jak Bóg po raz pierwszy objawia samego siebie. Ta droga zaczyna się w Księdze Rodzaju, pierwszej księdze Biblii. Rodzaju pierwszy, dwudziesty sześć. Uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego do nas. To nie są słowa rzucone mimochodem, lecz celowe. Kim jest to my i nasz? To nie mogą być aniołowie. Dlaczego? Bo ludzie nie są stworzeni na obraz aniołów, lecz tylko na obraz Boga. Bóg mówi w swoim wnętrzu, Ojciec, Syn i Duch Święty. To nie rada bogów, lecz rozmowa wewnątrz boskiej jedności. I to jest niezwykłe. Hebrajskie słowo na Boga w rdze jeden i berża to Elohim. Elohim to rzeczownik w liczbie mnogiej, ale użyty z czasownikiem w liczbie pojedynczej. To połączenie jest dziwne gramatycznie, ale głębokie teologicznie. Objawia, że Bóg jest jeden, a jednak jego natura nie ogranicza się tylko do prostego pojedynczy. To jak akord muzyczny, jeden dźwięk, a jednak złożony z trzech nut. Nawet w swoim imieniu Bóg zostawia nam wskazówki. On jest zjednoczony, ale nie jest samotny. Już w samym akcie stworzenia widzimy, jak objawia się boskie współdziałanie. Księga Rodzaju jeden, jeden, drugi. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. Mamy więc Boga i Jego Ducha. Ale gdzie jest Syn? Spójrzmy do Nowego Testamentu. Ewangelia Jana jeden, jeden do trzy. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie się stało. A kilka wersetów później Jan jeden, czternaście. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. To Słowo, Logos w Grece, to Jezus Chrystus. Co więc widzimy przy stworzeniu? Wszystkie trzy osoby Trójcy były obecne i aktywne. Bóg Ojciec, inicjator stworzenia. Bóg Duch, unoszący się, ożywiający, podtrzymujący życie. Bóg Syn, Słowo, przez które wszystko zostało uczynione. List do Kolosan jeden, szesnaście, siedemnaście potwierdza to. Bo w Nim zostało stworzone wszystko, to co w niebiosach i to co na ziemi. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. To nie jest mitologia, to objawienie Boże. Nie trzech oddzielnych bogów współpracujących razem, lecz jeden Bóg, objawiający się w trzech odrębnych osobach.
Ze stworzeń Bożych, ale nie sam Bóg. Lecz Pismo mówi jasno. Jezus nie jest stworzeniem. On jest odwiecznym Synem Bożym i On jest w pełni Bogiem. Kolosan dwa, dziewięć. W Nim bowiem mieszka cała pełnia bóstwa cieleśnie.
Czy to dostrzegasz? Nie część Boga, nie odbicie Boga. Cała pełnia w ludzkim ciele. To oznacza, że kiedy Jezus chodził po ziemi, nie odłożył swojej boskości na bok. On przyodział ją w człowieczeństwo. Stał się w pełni człowiekiem, a jednak pozostał w pełni Bogiem. Boska tajemnica, ale biblijna rzeczywistość. I Jezus nie ukrywał swojej tożsamości. Ogłaszał ją odważnie, raz po raz. Jan dziesięć, trzydzieści. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Jan osiem, pięćdziesiąt osiem. Zanim Abraham stał się, ja jestem. To nie były tylko poetyckie słowa. Gdy Jezus powiedział ja jestem, używał imienia samego Boga z płonącego krzewu. Księga Wyjścia trzy czternaście. Jestem, który jestem, powiedział Bóg do Mojżesza. Jezus rościł sobie prawo do wieczności, boskości i równości z Bogiem Izraela. I przywódcy religijni to rozumieli, dlatego chwycili za kamienie. Jan dziesięć, trzydzieści trzy. Nie kamienujemy cię za dobry uczynek, ale za bluźnierstwo, bo ty, będąc człowiekiem, czynisz siebie Bogiem. Ale Jezus nie miał wątpliwości co do swojej tożsamości. I jego uczniowie również nie. Po zmartwychwstaniu Tomasz upadł do jego stóp i wyznał. Jan dwadzieścia, dwadzieścia osiem. Pan mój i Bóg mój. Zauważ, Jezus go nie poprawił. Przyjął to uwielbienie, bo jest go godzien. W całych Ewangeliach Jezus czyni rzeczy, które tylko Bóg może czynić. Przebacza grzechy, coś, co należy wyłącznie do Boga. Przyjmuje cześć od swoich uczniów. Chodzi po wodzie, wskrzesza umarłych, ucicha burzę samym głosem, ogłasza prawdy wieczne z autorytetem Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Jan czternaście, sześć. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Jan jedenaście, dwadzieścia pięć. I być może najpotężniej ze wszystkiego, Jezus twierdził, że jest sędzią całej ludzkości. Jan pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Ojciec bowiem nikogo nie sądzi, lecz cały sąd przekazał Synowi, aby wszyscy czcili Syna tak, jak czczą Ojca. Pomyśl o tym. Bóg Ojciec chce, aby całe stworzenie czciło Syna dokładnie tak, jak czci
Elektryczność czy emocja? On nie jest czymś. Duch Święty jest osobą i więcej niż to, On jest Bogiem. On jest trzecią osobą Trójcy, współrówny, współwieczny i współpotężny z Ojcem i Synem.
Dzieje apostolskie, pięć, werset trzeci do czwarty. Chociaż Ananiasz okłamał Ducha Świętego, Piotr utożsamia to z okłamaniem samego Boga. Nie ma żadnej dwuznaczności. Duch Święty jest boski. On nie jest jedynie mocą od Boga. On jest obecnością Boga mieszkającą w nas i pośród nas. A Biblia pokazuje, że Duch posiada wszystkie atrybuty osobowości. On mówi, Apokalipsa dwa siedem, kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do kościołów. On naucza i przypomina. A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w imię moje, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. On wstawia się za nami w modlitwie. Sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. On może być zasmucony. Nie zasmucajcie Ducha Świętego Bożego. On prowadzi, pociesza, przekonuje i uzdalnia. Gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. On przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. On nie jest czymś, On jest kimś i jest obecny w każdym aspekcie dzieła odkupienia. W stworzeniu unosił się nad wodami, w objawieniu natchnął Pismo, w zbawieniu odradza wierzącego, w uświęceniu przemienia nas. We wspólnocie zamieszkuje w nas. Paweł pisze w Koryntia, Duch bada wszystko, nawet głębokości Boga. Nikt nie zna myśli Bożych, tylko Duch Boży. To oznacza, że Duch Święty posiada boską wszechwiedzę. On wie to, co może wiedzieć tylko Bóg. I dlatego, że On sam jest Bogiem. Kiedy Jezus został ochrzczony, obecne były wszystkie trzy osoby Trójcy. A Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica, a z nieba odezwał się głos. Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Tutaj widzimy Syna, który przyjmuje chrzest, Ojca, który mówi z nieba, Ducha, który zstępuje w mocy. Trzy osoby, jeden Bóg. I teraz ten sam Duch Święty, ten, który unosił się nad stworzeniem, mieszka w tobie, jeśli należysz do Chrystusa. A jeśli Duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, mieszka w was, to ten, który wskrzesił Chrystusa, przywróci życie i waszym śmiertelnym.
Tylko zmienia formy, jak aktor grający trzy role. Pismo objawia coś o wiele piękniejszego i o wiele bardziej tajemniczego. Powiedzmy to wprost. Ojciec jest Bogiem. Syn jest Bogiem. Duch Święty jest Bogiem. Każda osoba jest w pełni boska, w pełni wieczna i w pełni odrębna, a jednak nieoddzielona.
Ojciec nie jest Synem, Syn nie jest Duchem, Duch nie jest Ojcem. Nie trzech bogów to politeizm, który Biblia potępia. Nie jedna osoba w trzech rolach to modalizm, herezja odrzucona przez wczesny Kościół. To, czego uczy Pismo, brzmi tak. Bóg jest jednym bytem, o jednej boskiej istocie, istniejącym odwiecznie w trzech odrębnych osobach, które są współrówne, współwieczne, nierozdzielne i zawsze zjednoczone w woli i chwale. Oni nie są podzieleni, ale też nie są zlane w jakąś mglistą jedność. Są odrębni w osobach, a zjednoczeni w naturze. Jan dziesięć trzydzieści. Jezus powiedział: Ja i Ojciec jedno jesteśmy. I to nie jest abstrakcyjna idea teologiczna. Widzimy to w rzeczywistości podczas Jego posługi. Jeden z najjaśniejszych przykładów, Mateusza trzy, szesnaście, siedemnaście. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. I oto otworzyły się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, zstępującego jak gołębica i przychodzącego na Niego. A oto głos z nieba mówił: Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto Trójca w pełni objawiona. Syn stojący w wodzie, Duch zstępujący z góry, Ojciec przemawiający z nieba. Trzy osoby działające w doskonałej jedności. A tuż przed swoim wniebowstąpieniem Jezus dał uczniom to, co dziś nazywamy wielkim posłannictwem. Mateusza dwadzieścia osiem, dziewiętnaście. Idźcie więc i czyńcie uczniami wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zauważ, nie w imiona w liczbie mnogiej, ale w imię, w liczbie pojedynczej. Jedno imię, trzy osoby, jedna istota. I Paweł potwierdza to w swoim błogosławieństwie dla Kościoła, drugi Koryntian trzynaście, czternaście. Łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Każda osoba działa wyjątkowo w twoim życiu, a jednak nie rywalizują, nie zaprzeczają sobie, nigdy nie są podzielone. Wczesny Kościół, po modlitwie, studium i objawieniu, potwierdził tę prawdę w doktrynie, którą dziś nazywamy
całego Pisma. Pierwszy Jana cztery, osiem. Bóg jest miłością. Zauważ, nie Bóg ma miłość, nie Bóg okazuje miłość, ale Bóg jest miłością. To jego natura, nie coś, co robi, ale coś, kim jest. Ale tu rodzi się pytanie, jeśli Bóg jest miłością, a istniał samotnie przez wieczność przed stworzeniem, kogo kochał?
Jeśli Bóg byłby istotą samotną, pozbawioną relacji od wieczności, nie mógłby być miłością, bo miłość wymaga relacji. Musi być ktoś, komu się daje miłość, kto ją przyjmuje i ktoś, kto uczestniczy w tej wymianie. Dlatego doktryna Trójcy nie jest tylko teologią, jest relacją. Ojciec od wieczności kochał Syna, Syn kochał Ojca, a Duch był wiecznym węzłem tej miłości. Jan siedemnaście dwadzieścia cztery. Jezus powiedział: Ojcze, umiłowałeś mnie przed założeniem świata. To było zanim powstał czas, zanim powstała przestrzeń, zanim zapłonęły gwiazdy, czy zaśpiewali aniołowie, zanim pierwszy oddech stworzenia. Była miłość, bo był Bóg, a Bóg jest Trójcą. Dlatego Trójca jest tak piękna i tak istotna. Pokazuje nam, że relacja nie jest dodatkiem do Bożej natury. Ona jest Jego istotą. I oto cud. Bóg nie stworzył wszechświata z samotności, nie był znudzony, nie potrzebował chwały ani towarzystwa. Trójca była już pełna, w doskonałej radości, doskonałej miłości, doskonałej wspólnocie. Więc dlaczego stworzył nas? Bo ta miłość była tak obfita, tak przelewająca się, tak nieskończona, że Bóg zapragnął się nią podzielić. Nie dlatego, że nas potrzebował, ale dlatego, że nas chciał. Stworzył nas na swój obraz, co oznacza, że zostaliśmy stworzeni do relacji z Nim i między sobą. Zostaliśmy stworzeni, by znać Boga, chodzić z Bogiem i zostać włączeni w tę miłość, która istniała między Ojcem, Synem i Duchem od wieczności. I dlatego przyszedł Jezus, aby sprowadzić nas z powrotem do serca Trójcy, odnowić więź, którą grzech zerwał. Rzymian pięć pięć. A nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Miłość Boża została rozlana w naszych sercach przez Ducha Świętego, który został nam dany przez Syna. W Synu jesteśmy przebaczeni, w Duchu jesteśmy napełnieni, a w Ojcu znajdujemy nasz prawdziwy dom. Trójca nie jest zimną doktryną. Jest ciepłym zaproszeniem do odwiecznej miłości Boga. Zostałeś
Rzeczywistość w sercu. Trójca jest głęboko osobista. Zostałeś stworzony przez Ojca, odkupiony przez Syna i przemieniony przez Ducha Świętego. Każda osoba bóstwa jest intymnie zaangażowana w każdą część twojego życia, od pierwszego oddechu przez ostatnią chwilę aż po wieczność. Jesteś otoczony miłością i działaniem Boga Trójjedynego. Rozłóżmy to na części. Stworzony przez Ojca.
Malachiasza dwa dziesięć. Czyż wszyscy nie mamy jednego Ojca? Czyż nie jeden Bóg nas stworzył? On znał cię, zanim się urodziłeś. Psalm sto trzydzieści dziewięć, trzynaście czternaście. Ty utworzyłeś moje nerki, utkałeś mnie w łonie mojej matki, wysławiam cię, bo cudownie mnie stworzyłeś. Twoje życie zaczęło się w myśli Ojca, który z miłością zaplanował cię z zamiarem i celem. Odkupiony przez Syna. Efezjan jeden siedem. W Nim mamy odkupienie przez Jego krew, odpuszczenie grzechów. Jezus, odwieczny Syn, wszedł w czas, niósł twój grzech, dźwigał twój wstyd i kupił twoją wolność na krzyżu. Jan trzy szesnaście. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Przez Jezusa zostajemy przywróceni do właściwej relacji z Ojcem. Przemieniony przez Ducha Świętego. Druga Koryntian trzy osiemnaście. Przemieniani jesteśmy w ten sam obraz z chwały w chwałę, jak to sprawia Pan, który jest Duchem. Duch Święty nie jest tylko wokół ciebie, On mieszka w tobie. On przekonuje, prowadzi, wzmacnia, wyposaża i objawia ci prawdę. Jan szesnasty, trzynaście. Gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Za każdym razem, gdy się modlisz, angażujesz wszystkie trzy osoby Trójcy, modlisz się do Ojca przez Syna w Duchu Świętym. Efezjan dwa osiemnaście. Przez Niego, Chrystusa, mamy przystęp do Ojca w jednym duchu. Nawet twoje najbardziej intymne chwile modlitwy są trynitarne. Nigdy nie jesteś sam w modlitwie. Jesteś niesiony do tronu nieba przez Ducha, stojąc w sprawiedliwości Chrystusa przed Twoim Ojcem Niebiańskim. I na tym się nie kończy. Trójca jest zaangażowana w każdy etap Twojej duchowej drogi. Ojciec Cię pociąga, Syn Cię zbawia, Duch Cię pieczętuje. Efezjan jeden, trzynaście. Zostaliście opieczętowani Duchem Świętym obiecanym. Ojciec Cię wychowuje, Syn wstawia się za Tobą, Duch Cię przemienia.
Zbawienia i wspólnota Twojego codziennego chodzenia z Bogiem. Więc teraz pytam, czy znasz tego Boga? Nie tylko odległego Stwórcę, nie tylko mglistą moc na niebie, nie tylko imię, które słyszałeś w dzieciństwie, ale Boga Trójjedynego. Ojca, który cię ukształtował, Syna, który za ciebie umarł, Ducha, który pragnie zamieszkać w tobie.
To jest Bóg Biblii. On nie jest daleki, nie jest milczący, nie ukrywa się. Jan czternaście wreszcie sześć. Jezus powiedział: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Jest tylko jedna droga do Ojca i tą drogą jest Syn. Jezus nie jest tylko nauczycielem. On jest drzwiami do życia wiecznego. Jan dziesiąty, wreszcie dziewiąty. Ja jestem drzwiami. Jeśli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. A gdy przejdziesz przez te drzwi, Duch Święty spotka cię tam. On stanie się twoim przewodnikiem, twoim pocieszycielem, twoim nauczycielem i twoją siłą. A Ojciec? On nie patrzy z daleka. On czeka z otwartymi ramionami. Jak ojciec w przypowieści o synu marnotrawnym biegnie, aby cię spotkać. Przygarnia cię i przywraca ci miejsce w rodzinie. To właśnie oznacza Trójca dla ciebie dzisiaj. To znaczy, że nie jesteś zapomniany. Jesteś zaproszony do miłości, która istniała przed czasem, do relacji, której nic nie może złamać. Do wspólnoty, która jest wieczna. Dziś możesz wrócić do domu. A wszystko, czego potrzeba, to jedno tak. Rzymian dziesiąty, wresi dziewiąty. Jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg go wskrzesił z martwych, będziesz zbawiony. Drzwi są otwarte. Duch woła. Ojciec czeka. Czy przyjdziesz? Podsumujmy więc to, czego się nauczyliśmy. Bóg jest jeden. Bóg jest trzema osobami. Ojciec jest Bogiem, Syn jest Bogiem, Duch Święty jest Bogiem. Nie trzech bogów, lecz jeden Bóg w doskonałej, odwiecznej jedności. To jest Trójca. Nie łamigłówka do rozszyfrowania, nie zagadka, której trzeba się bać, ale boska prawda do przyjęcia i relacja, do której zostajesz zaproszony. Trójca nie jest tylko tajemnicą do obserwowania, to zaproszenie do doświadczenia. Apokalipsa.